Cześć, witam na moim kanale, z tej strony Simon D i dzisiaj do pokazania mam Kindle Paperwhite trzeciej generacji. Jest to model wyższy od ostatnio pokazywanego Wam Kindla. E, co można powiedzieć na temat tego urządzenia? Na początek pokażę Wam, jak przychodzi zapakowane. Przychodzi to zapakowane w taki fajny, tradycyjny, niezbyt wydziwniony kartonik. Tak samo jak poprzedni Kindle. W kartoniku otrzymujemy kabel U S B, który wykorzystujemy do ładowania i do wrzucania książek. To jest tylko kartonik, folia, jakieś ulotki typu gwarancja i instrukcja obsługi w różnych językach. Dobra, pudełko jest nieistotne aż tak bardzo, więc możemy je sobie odłożyć na bok. I teraz pokażę Wam, jak ten Kindle działa i jaka jest różnica w porównaniu do poprzedniego modelu. Najważniejszą różnicą w tym Kindlu jest to, że posiadamy podświetlenie. Jak dla mnie rzecz rewelacyjna. Bez podświetlenia wygląda tak. Oczywiście jak najbardziej jest to jasne i można to spokojnie czytać w pełnym świetle. Natomiast brakowało mi w poprzednim modelu właśnie troszeczkę podświetlenia, ponieważ lubię czytać wieczorami, a nie lubię mieć wycelowanej specjalnie w Kindle lampy, więc zmieniłem sobie model na wyższy, który już to podświetlenie, podświetlenie posiada. I tak jak widzicie, dwadzieścia cztery stopnie jasności. Standardowo, jeżeli czytamy w ciemnym pokoju, używamy około dwunastki, czyli mniej więcej połowy. Jeżeli w słońcu, nie musimy używać wcale. Natomiast tak standardowo dwanaście, czternaście i jest naprawdę ok, nie męczy oczu. Jeżeli damy za jasno, będzie nam po prostu, e, oślepiało nas wieczorem i zmęczymy po prostu oczy. E, oczywiście ten Kindle, e, podobnie jak jego poprzednik, ma cztery gigabajty pamięci wbudowanej. Jest to wie-, wielkość pamięci dokładnie taka sama. Wchodzi tak samo około tysiąca książek. E, natomiast, e, duża różnica jest taka, że, e, mamy w tym modelu inny ekran. Ekran jest, em, Jest to ekran w technologii e-ink Carta o rozdzielczości trzysta P P I, czyli tysiąc czterysta czterdzieści osiem na tysiąc siedemdziesiąt dwa punkty. Ekran wyświetla nam grafikę w szesnastu odcieniach szarości, co spokojnie naprawdę wystarczy, żeby ładnie to wszystko wyglądało. I powiem szczerze, że ten model na tą chwilę jest chyba najbardziej popularnym modelem na rynku, zaraz po właśnie po tym poprzednim modelu, który Wam pokazywałem, dlatego że jego cena a jakość no tutaj chyba jest stosunkowo naj, naj, najlepsza. Po prostu nie ma w zasadzie lepszego modelu za te pieniądze, a koszt takiego modelu w Polsce to około pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tutaj w Irlandii Północnej osiemdziesiąt dziewięć funtów. Także cena jest dosyć przystępna. Co warto jeszcze na temat tego urządzenia powiedzieć? Ekran mamy oczywiście dotykowy, taki sam dokładnie interfejs jak w poprzednim modelu i taki, taki sam jak w modelach wyższych, z tego co wiem, chociaż nigdy nie miałem okazji się nimi zajmować. Waga tego urządzenia to dwieście pięć gram. Jeżeli mamy wersję trzy G, to waga wynosi dwieście siedemnaście gram bodajże. Ekran przekona, tak jak mówiłem, sześć cali. Wygląda to wszystko tak. Jest troszeczkę inną powłoką pokryty, jest taka, taki jak gdyby gumowany lakier. No i oczywiście lubi zostawiać na sobie ślady, paluchy i tak dalej. No to tradycyjnie chyba. Jedyne porty, jedyny port właściwie, który znajdziemy na tym Kindlu, to port micro U S B, jeden przycisk, jedna dioda, to jest wszystko. Podświetlenie w tym modelu jest realizowane za pomocą czterech diod L E D, które są umieszczone tutaj na dole. Dosyć ładnie, dosyć równomiernie to oświetla nam ekran i spokojnie możemy wieczorem z takiego urządzenia korzystać. Minimalna różnica w odcieniu podświetlenia jest widoczna tutaj na dole, zaraz przy tych diodach. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? A, ważna rzecz na pewno dla wszystkich, bo jeżeli mamy podświetlenie, to automatycznie więcej prądu nam będzie to brało. Tak, będzie troszeczkę więcej prądu brało, ale mimo wszystko bateria wystarcza na około cztery tygodnie normalnego użytkowania, czyli jest naprawdę, naprawdę nieźle. Jakie formaty odczytuje nasz Kindle? Odczytuje oczywiście format mobi, A Z W trzy, A Z W, T X T, P D F, P R C, H T M L, Doc, DocX, J P E G, GIF, P N G, N B M P. Czyli wszystkie te same formaty, które obsługiwał nam poprzedni Kindle. Ja jestem cały czas, nie zmienia się ta sytuacja, jestem zakochany w Kindlach i, i, i że tak powiem, Nie mogę się od niego oderwać, czytam non-stop, także jest naprawdę fajna sprawa. Książki są łatwo dostępne, można je tanio kupić, można je pobrać, są książki darmowe, także naprawdę nie ma czego się obawiać, nie jest to taki straszny interes. Jak tutaj widzicie, mam prawie czterysta książek wrzuconych i zanim ja to przeczytam, to minie pewnie kilka lat. Co mogę Wam powiedzieć jeszcze? Oprócz tego, że mamy Kindla, warto zaopatrzyć się w okładkę. To jest okładka aktywna, nie jest to oryginalna okładka Kindla, chociaż jest tak markowana. Oczywiście Chińczycy zrobią wszystko bardzo podobnie. Oryginalna kosztuje około dwudziestu pięciu funtów i no, wygląda podobnie do tej, nie jest wiele lepszej jakości, szczerze mówiąc. Taka okładka jak ja mam, kupiona na eBayu za cztery i pół funta, jest tak samo okładką aktywną, a co nam to daje, już Wam pokazuję. W momencie, kiedy nie mamy e, okładki, mamy Kindla włączonego, jesteśmy zmuszeni nacisnąć ten przycisk. Teraz dopiero wykonać przesunięcie paluchem i dopiero mamy, że tak powiem, Kindla czynnego. E, natomiast teraz pokażę Wam różnicę, jaka jest z okładką aktywną. Zamontujemy go sobie elegancko tutaj w tej okładce. Zamykamy. Automatycznie Kindle jest wyłączony, ma wyłączone oświetlenie i jest wprowadzony w stan uśpienia. Po otwarciu automatycznie wystarczy tylko przesunąć paluchem, nie musimy już naciskać tego przycisku i nam to działa. Także ja takie coś jak najbardziej polecam. Moja opinia na temat tego Kindla e, i w porównaniu do poprzedniego modelu e, jest taka, że jest to model równie dobry, o tyle lepszy, że ma podświetlenie i bardzo fajny kontrast i troszeczkę lepszy ekran. Natomiast jak najbardziej mogę polecić i poprzedni model, i ten. Ten jest już troszeczkę bardziej zaawansowany, ale jest to po prostu rewelacja. Nie wiem, może kiedyś będę miał wyższy jeszcze model Kindla, też Wam zrecenzuję na pewno. Ale ja bardzo, bardzo serdecznie polecam Wam e, czytanie książek, bo to rozwija, uczy i jest naprawdę ciekawą przygodą. A dzięki Kindlowi mogę zabrać wszystkie swoje książki wszędzie, gdzie chcę. Czy to będzie do kawiarni, czy, czy do samolotu, czy, czy, czy do samochodu. Nieważne. Mam wszystkie książki ze sobą. Kindla polecam. Moja ocena tego urządzenia w stosunku cena do jakości jest po prostu maksymalna, bo nie widziałem niczego nigdzie lepszego i w tej jakości. Także jeżeli podobało się, lajkujcie, łapki w górę, subskrybujcie oczywiście, bo to będzie wielka motywacja do kolejnych filmów. No i do zobaczenia.